Jeszcze raz nagramy to zadanie. I tak. Wielomian W określony wzorem takim jest podzielny, jest podzielny lub nie jest podzielny. Musimy to stwierdzić. I tak, musimy policzyć W od 1 i W od minus 1. Żeby zobaczyć, czy w ogóle wielomian będzie podzielny przez te liczby. <clears throat> Jeśli będzie podzielny, to otrzymamy 0 tu lub 0 tu lub w ogóle nigdzie, jeśli nie będzie podzielny. Więc dobra. Więc podstawiam. Za x daję 1, bo mam nasz w od x równa się x do 2019 minus, w poprzednim zadaniu jak liczyłam, się tu pomyliłam i tu dałam plus. Stąd wynikał błąd na poprzednim filmiku, ale teraz Wam wszystko pokażę bezbłędnie. I teraz tak, w pierwszym przykładzie dajemy za x1, czyli mam tak 1 do 2019 minus 3 razy 1 do 2000 plus 2x plus 6. To się równa. 1 do 2019 jest 1 minus 3 razy 1 plus i tu się plus 2 razy 1 plus 6, tak? Czyli co my tutaj otrzymujemy? 1 minus 3 plus 2 plus 6, czyli otrzymujemy 6. Teraz wrzucamy minus 1 i pamiętamy o tym, że jak potęgujemy ujemną liczbę, to jest minus. Widzicie ten minus? Sprawdzę, dobra, widać. I już mówię dalej. 2 razy minus 1 plus 6. Tak. I jak mamy minus 1 do potęgi parzystej na przykład 2, to mamy minus 1 razy minus 1, więc minus minusem daje plus, więc będzie 1. Ale jak na przykład mamy minus 1 do potęgi nieparzystej, niech będzie do 3, to minus 1 razy minus 1 razy minus 1, minus, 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 więc otrzymujemy minus 1. Dlaczego o tym mówię? Bo popatrzcie, 2019 jest liczbą nieparzystą. Przez to otrzymuję tu minus 1. Minus 3 razy parzysta jedynka, bo jest do potęgi parzystej. 2 razy minus 1 jest minus 2.
plus 6, czyli mam minus 1, minus 3, minus 2 plus 6, czyli minus 6, minus 6 plus 6, czyli otrzymuję 0. I teraz tak, co potrzebuję jeszcze tutaj wiedzieć? Poprawną odpowiedź. Gdy dzielimy przez dany wielomian, to robimy coś takiego, że x minus i tutaj tą liczbę, którą chcemy sprawdzić. Więc tak, mamy x minus 1, to jest do tego. Do tego to jest tak, x minus minus 1, czyli mamy x plus 1. I teraz o co z tym zapisem chodzi? Chodzi o to, że musimy teraz stwierdzić, przez co jest podzielny ten wielomian. I teraz popatrzcie, przez, już zaznaczę kolorem, tu mamy 1 i tu nam dało szóstkę na końcu. Jeśli tu mamy 6 na końcu, to ta szóstka jest jakby resztą z dzielenia przez wielomianu, przez tutaj akurat kolejny wielomian. I tak. I mamy coś takiego. Czyli, że jak podzieliliśmy go przez x minus 1, to otrzymaliśmy resztę 6. Czyli mamy tutaj coś takiego zapisanego, no nie? Ale popatrzmy, wcześniej co jest napisane, jest podzielony przez x plus 1. Czy to się zgadza? No popatrzmy. Tu mam x plus 1, dotyczy się tego. I tu mamy 0, czyli jest podzielny, bo jakby była tam jakaś liczba, to oznaczałoby to, że dany wielomian nie jest podzielny przez dane wyrażenie. Więc odpowiedź B jest tą odpowiedzią poprawną. I teraz co tu chciałam dodać? Pamiętać właśnie, że to, tutaj to jest o. Ten zapis jest też ważny, bo wpływa nam na całą odpowiedź. I biorąc pod uwagę mój poprzedni filmik odnośnie tego wielomianu, odnośnie tego zadania pierwszego z matury rozszerzonej, błagam, patrzcie na znaki. <laughs> Znaki. Nie pomyl się, tak jak ja to zrobiłam. Aczkolwiek wynik był dobry. <laughs> Bo patrzyłam na inny moment. Cieszę się, że oglądacie dokładnie i sami ze mną liczycie. To mnie bardzo, bardzo, bardzo mocno cieszy i mnie jara i dodaje mi skrzydeł, żeby liczyć więcej zadań. Jeszcze raz super, mega fajnie, że liczycie te zadania razem ze mną. Cieszę się i dziękuję.